Cześć kochani, cześć gwiazdy, witajcie na kanale Lux and Happy. Dziś będzie bardzo nie lux yy, i niespecjalnie happy, ale taki vlog też jest czasem potrzebny. Na początku pokażę Wam paczkę P R-ową, która jest fantastyczna i muszę się koniecznie z Wami podzielić, a później polecimy dalej. Życie w domu toczy się o poranku bardzo powolnie. Tak, kotki śpią, a skoro mowa o kotkach, to idę pokazać Wam w końcu tę paczkę. No dobrze, kochani, co tutaj jest? Zwykłe szare pudełko, bez kokardek, ale w środku jest coś fantastycznego. Jest to paczka, która została stworzona we współpracy z kilkoma markami. Pierwszą z marek jest marka Yelp, a dodam, że produkty Yelp są obecne w naszym życiu odkąd, odkąd się Pola urodziła, czyli już dwanaście lat. Często używam do białych rzeczy, także dziękuję bardzo. I dalej chciałam Wam pokazać serce Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, ponieważ marka Yelp stworzyła produkt, który możecie kupić tylko i wyłącznie na licytacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy na Allegro. I słuchajcie, zaraz Wam pokażę ten produkt i zdecydowanie namawiam, warto, bo jest to świetna rzecz dla dzieciaków. Mówiłam, że będzie o kotach, nie do końca o kotach, ale o Kici. Będzie o babci Kici. Teraz uwaga, to jest książka, którą napisał nasz serdeczny przyjaciel Alek Cierpiałkowski. To jest historia babci Kici, która jest niestandardową, nietypową, wydaje mi się, że bardzo, bardzo współczesną babcią. Ta babcia jest rzeczywista. Wiem, że ona jest, wiem, że ona istnieje i wiele z tych, z tych historii to są prawdziwe historie babci. Jest to fantastyczna, przepięknie ilustrowana książka dla dzieci i dla dorosłych. Wczoraj czytaliśmy ją z dziećmi i wszyscy się świetnie bawili. Także gratulujemy sponsorom, gratulujemy autorowi i serdecznie Was namawiam do tego, żebyście licytowali tę książkę dla dzieciaków w Waszej rodzinie. Pokażę Wam jeszcze, co dostałam w paczce P R-owej. Nie będę taka i nie zostawię dla siebie, oddam dzieciom, bo bardzo im się spodobały. Skarpetki marki Zuksy z babcią Kicią, uwaga, niepowtarzalne, jedyne w swoim rodzaju, fantastyczne, ze wszystkimi tutaj akcesoriami babci Kici. Także serdecznie zapraszam Was do licytowania, a ja idę teraz kontynuować mój fantastyczny dzień.
Mam nadzieję, że ta paczka Wam się spodobała. Mi się bardzo, bardzo podobają skarpetki, ale no, no nie zostawię ich dla siebie, oddam dzieciom. Słuchajcie, idę teraz na mój rowerek treningowy i będziecie ze mną obecni na treningu. Ja powiem wam trochę prawdy, trochę historii i trochę o niemocy i trochę, no, o takich tam.
No dobrze, kochani, zaczynamy godzinny trening. Mam nadzieję, że to nagranie nie będzie za długie, bo nie pokażę Wam oczywiście całego treningu. Będę trochę sapać pewnie i dyszeć, ale taka jest moja poranna rzeczywistość. Staram się robić to o poranku, ponieważ jeżeli ćwiczę na moim rowerku, który jest, uwaga, nie kupiony, tylko wynajęty, wynajęty od firmy, która takie rowerki i różne sprzęty wynajmuje. I kochani, no pff, nie ukrywam, że przez trzy miesiące ostatnie płaciłam i rowerek stał, także y, taka właśnie jest moja motywacja. Tak właśnie działam, ale dobra, nie o tym, nie o tym. Nie chciałam tutaj narzekać, chciałam w miarę jakoś tak pozytywnie, chociaż ostatnio y, jestem bardzo niepozytywna. I muszę Wam powiedzieć, że odkąd wróciliśmy z wakacji na Fuercie, dobiła mnie ta pogoda tutaj. Z jednej strony dzieci poszły do szkoły, mam teraz więcej czasu i mogłam się zająć fajnymi projektami. Z drugiej strony dopadła mnie totalna niemoc, więc dajcie znać, czy kogoś z Was też takie coś spotkało, bo no nie ukrywam, że utrudnia mi to życie. Oprócz tego osiągnęłam, uwaga, rekordowy wynik swojej wagi. Ważę tyle, mm, ważę ciut więcej niż wtedy, kiedy wyplułam z siebie dziecko. Y, po porodzie, a wtedy przytyłam bardzo dużo i słuchajcie, bardzo, bardzo, bardzo źle się z tym czuję, potwornie źle się z tym czuję. Y, nie mam ochoty na żadne zakupy, także jak widzicie, nie było w tym roku <laughs> żadnych wyprzedaży, nie było żadnych holi, nie było żadnych zakupów, bo, bo po prostu y, to nie jest ten moment. Y, ja się do tego teraz nie nadaję, ja nie chcę niczego mierzyć, ja się po prostu nie mieszczę w osiemdziesiąt procent rzeczy w mojej garderobie, no poza butami, więc mogę Wam coś nagrać, mogę... <laughs> Buty kupiłam, tak, będą dwie pary niedługo w unboxingu. Y, I tyle. Kochani, zaczynam mój trening od rozgrzewki. Będzie on trwał godzinę. I chciałam Wam powiedzieć, jakie mam najbliższe plany yy, nagraniowe. Część nagrań będzie z Karoliną, nagramy jakieś pogadanki. Planujemy w
W najbliższy weekend nagrać dla Was film o torebkach. Będzie to porównanie dwóch torebek, jednej dosyć popularnej i bardzo ładnej, z torebką, jedną z torebek Hermès, bo są do siebie bardzo podobne i myślę, że zasługują na to, żeby, żeby pokazać je Wam razem. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie torebek, albo jeżeli chcecie, żebyśmy nagrały dla Was jakiś specyficzny film odnośnie torebek, które mamy, jakąś konkretną rzecz, to bardzo Was proszę, piszcie w komentarzach, bo szukam teraz tematów, bo nie ukrywam, że mam taki moment, jak już powiedziałam, dosyć dużej niemocy. Słuchajcie, no nie mogę już nagrywać tych filmów, jakoś taki... Po pierwsze, że no, chodzenie po galerii i nagrywanie jakoś przestało mnie bawić. Po drugie, z podróży właśnie wróciłam, więc teraz nic się nie kroi, chociaż coś tam może w lutym się wykroi. O kotach już nagrałam, o książkach nie obejrzycie. Nie wiem, naprawdę, słuchajcie, jakiś taki mam pustkę w głowie i zobaczcie, że w poniedziałek nie było filmu. Mogłam nagrać stylizację i myślę, że jak spadnie mi choć cokolwiek dzięki tym treningom i diecie, za które się teraz wzięłam, to będę miała dużo, dużo więcej energii i pokażę Wam, bo są marki, które bardzo mnie interesują, są rzeczy piękne, które teraz wyszły, które zostały teraz przedstawione, już takie kolekcje wiosenne i nie ukrywam, że mam na nie chrapkę, ale w obecnej sytuacji niczego nie kupuję, niczego nie przymierzam, bo po prostu nie, nie czuję się w tym dobrze. Kochani, dajcie znać jak u Was, bo tak naprawdę to chciałabym troszeczkę taki zrobić z Wami dialog, nie tylko mój monolog na tym rowerku atrakcyjnym, tylko bardziej e, taki może dialog. Napiszcie w komentarzach, co Was trapi, bo ja się tak trochę dzisiaj uśmiecham z tego rowerka, ale tak naprawdę jak mi się ciągle chce spać yy, i nie mogę spać w nocy czasami, więc potem odsypiam dzień, nie czuję się też z tym dobrze i po prostu jakoś tak yy, te pozytywne wibracje ode mnie nie płyną. Nie nazywam tego jakoś ostro depresją, bo myślę, że nie ten mamy tutaj przypadek, ale no taki, no taki słabszy okres. Zresztą słuchajcie, jest styczeń, jest połowa stycznia. Yy, aura nie sprzyja, ani ładna zima, ani <laughs> nadchodząca wiosna. To jest chyba taki najgorszy okres. Dobrze, że te dni zaczynają się wydłużać. Aha, chciałam Wam powiedzieć, że też przed samymi świętami wydarzyły się dwie rzeczy, że sprzedaliśmy dwie nieruchomości. Była dosyć szybka akcja, szybka piłka i niestety albo stety sprzedałam moje pierwsze mieszkanie, moje pierwsze panieńskie mieszkanie, w którym mieszkałam przez kilka lat sama, to była kawalerka na Dolnym Mokotowie i muszę Wam powiedzieć, że
Poczuła mały ból w związku ze sprzedażą tej nieruchomości. Ceny na rynku są teraz bardzo wysokie, więc jakby sprzedaż jest bardzo korzystna. Kupiłam oczywiście coś innego i też na Instagramie często włączam Was w takie dyskusje ze mną, w pomoc w wyborze pewnych rzeczy. Będę je wkrótce, jutro je odbieram, będę je wkrótce wykańczać, więc przede mną taka dosyć ekscytująca chwila, wykańczanie nowego mieszkania. Oczywiście my nie będziemy mieszkać w tym lokalu, ale kochani, jest opcja na wynajem, także jeżeli ktoś z Was szukałby bardzo fajnego mieszkania na Mokotowie, przy metrze, to zapraszam. Będzie dwupokojowe z garażem w nowym budownictwie, więc teraz zmieniamy na tego typu inwestycje. No i czego jeszcze możecie się spodziewać na kanale w najbliższym czasie? Będzie bardzo dobra polska marka kosmetyczna. Nagramy ten film wkrótce z Karoliną i myślę, że to jest takie odkrycie, można powiedzieć odkrycie tego roku. Nie, to jest już odkrycie tamtego roku moje, ponieważ testuję te produkty już od kilku tygodni. Jestem bardzo zadowolona. Także postanowiłam nie podejmować żadnej współpracy, zanim nie przetestuję produktów. Słuchajcie, tak się stało. Mogę Wam je spokojnie polecić, więc wkrótce, wkrótce odkryjecie, yy, odkryjecie bardzo fajną markę, może już ją znacie od innych youtuberek, ale ja ją poznałam dopiero teraz. Dobra, kochani, coraz trudniej mi się tutaj do Was mówi, pedałując. Wiem, że ten film jest taki trochę o niczym, ale chciałam Wam pokazać, z czym się teraz zmagam. Zmagam się z nadwagą. Dla mnie to już jest nadwaga. Yy, przekroczyłam pewien taki próg nieakceptowalny i nie robiłam z tym nic, gdybym się źle z tym, bardzo, bardzo źle z tym nie czuła. Także postanowiłam zadbać o zdrowszą dietę, pozbyłam się pewnych niezdrowych nawyków, <laughs> pozbyłam, próbuję się pozbyć. Na razie idzie dobrze, ale przede mną jeszcze długa droga, kilkumiesięczna, bo wiadomo, że nie zależy mi na tym, żeby wagę stracić szybko i później mieć efekt jojo. Także staram się to robić w miarę mądrze, książkowo i tak, no nie podejmować pochopnych decyzji, jakichś, głop, gł-, jakichś niemądrych głodówek, żeby później szybciutko to nie wróciło. Słuchajcie, coraz mi jest trudniej pedałować. Jestem już na piątce, czyli na tej najcięższej prędkości i po prostu dyszę i sapię i mówiąc jest to bardzo trudne, także kochani, wspierajcie mnie, wesprzyjcie pomysłem na film, co chcecie zobaczyć. Będzie to dla mnie bardzo pomocne, bo tak jak mówię, no nie jest to najlepszy okres i dajcie znać, co u Was. Czy, czy też, czy jestem sama, czy jestem osamotniona w tym poczuciu takim właśnie dziwnym, teraz takim lekko stanie depresyjnym, czy, czy Was też to dopadło, kto przytył, kto schudł, kto się dobrze z tym czuje, kto się źle z tym czuje, dajcie znać. Trzymajcie się, bo ja już ledwo dyszę. Pa, pa!